żeby to, z tą mutacją sobie poradzić. W momencie, gdy organizm jeszcze sobie radzi, gdy nasi tacy strażnicy genomu, tak się nazywają, to są odpowiednie białka, sobie z tymi komórkami, z tymi mutacjami radzą, to jest dobrze. Natomiast w pewnym momencie, pod wpływem pewnych czynników, czy to genetycznych, czy na przykład jakichś czynników z zewnątrz, o czym sobie powiemy, ta liczba mutacji jest tak duża, że nasz organizm przestaje sobie z nią radzić i wtedy pojawia się nowotwór. Dlatego on jest tak dla naszego organizmu ciężki, bo to nie jest coś, co do nas dociera z zewnątrz. To nie jest wirus, to nie jest bakteria, to nie jest pasożyt. To jest coś naszego, które w pewnym momencie przyległo tak znamienitej zmianie, że nie potrafimy sobie troszkę z tym poradzić. I tak rozwija się w naszym organizmie nowotwór. Tak jak tu widzimy, jest zdrowa komórka, później ta komórka nowotworowa. Ona wymyka się takiemu naszemu cyklowi, cyklowi komórkowemu i zaczyna robić coś, co nazywamy bardzo szybkim namnażaniem, proliferacją. Ona potrafi, jakby jest taka bardziej macierzysta, można powiedzieć, niż zwykła komórka. Trochę zmienia to, że staje się bardziej pierwotna, przez to bardzo dobrze się dzieli. Ona jest jakby wiecznie młoda, można powiedzieć. I dzięki tem, tej proliferacji bardzo szybko rozwija się w naszym organizmie nowotwór. Czyli tutaj widzimy właśnie prawidłową, zdrową komórkę, komórkę zmutowaną i rozwój guza. Jeszcze zależy od tego, jak ta komórka później genetycznie zmieniona, czy to są guzy złośliwe, czy to są guzy mniej złośliwe, tak ten nowotwór później w naszym organizmie może wyrządzić szkody. Jak Panie widzą tutaj na początku w dwóch ta komórka rozmnaża się co dwa sześć tygodni. Na początku to jest taka główka szpilki, milion komórek. Później za dwa sześć tygodni, kiedy znów proliferuje, jest mały winogron, a później to już są miliardy komórek. Te komórki później rozsiewają się w naszym organizmie i docierają do innych, innych części naszego organizmu i potrafią tam sobie zasiedlić i znów, znów rozwijać się. Dlatego stąd są przerzuty nowotworowe. Tych, tych naszych nowotworów jest różne, w zależności od tego, z jakiej tkanki tej pierwotnej, czyli tej, która zmieniła się, ta komórka, wywodzą się. Jeżeli będą wywodzić się z tkanki nabłonkowej, to będziemy mieć raki. Jeżeli będą wywodzić się z tkanki mięśniowej, chrzęstnej, tłuszczowej, będą mięsiślaki. Jeżeli z układu limfatycznego, będą chłoniaki. No i to, o czym dzisiaj sobie chyba najbardziej powiemy, no ze względu na to, że mówię trochę na co dzień tych, tych czerniaków, tych zmian nowotworów skóry widzimy i to też jest związane z, z tym takim naszym trochę zbytnim dbaniem może o opaleniznę, może tak, tym jak rozwijają się czerniaki. One rozwijają się z komórek barwnikowych melanocytów, no i pośrednio z tkanki nerwowej i są najbardziej chyba złośliwymi nowotworami skóry. Tak naprawdę to jak Panie sobie zobaczą, to, to słońce, które tak lubimy czasem, To, to takie dwa przede wszystkim U V B i U V A. O ile U V B, czyli to, te promieniowanie dociera nie, nie za głęboko do naszej skóry, to U V A bardzo, bardzo głęboko potrafi wniknąć w naszą skórę. Jeżeli tej skóry nie będziemy chronić, to jak Panie zobaczą, pod wpływem tego promieniowania słonecznego te komórki się zmienią. Normalne komórki, te komórki na skórkach, keratocyty, to komórki, które bardzo dobrze złuszczają się, obumierają, mają pewne, pewne cykl podziału. One się dzielą, umierają, złuszczają i nasz organizm sobie z nimi radzi. Natomiast gdy dojdzie do tego, że pod wpływem promienia ultrafioletowego zmieni się właśnie genetyka tych komórek, dojdzie do mutacji, z którą organizm sobie nie poradzi, to rozwiną się komórki, rozwiną się komórki nowotworowe i to nie tylko czerniaka, bo może być to rak kolczystokomórkowy, podstawnokomórkowy, w zależności od tego, z jakich komórek będzie się rozwijał. No a jeżeli ta zmiana będzie dotyczyć właśnie melanocytów, czyli tych komórek barwnikowych, to wtedy rozwinie nam się czerniak, który jest najbardziej złośliwy. Czyli tak jak tutaj mówię, w zależności od tego, jakie te komórki, te, te, ta zmiana będzie dotyczyć, będziemy mówili o raku kolczystokomórkowym, który jest mniej inwazyjny, najczęściej pozostanie w naskórku. Mówimy o raku podstawnokomórkowym. Jeżeli z komórek podstawnych, błony podstawnej, no i z melanocytów rozwinie się czerniak, który w zależności od tego, jak głęboko, można powiedzieć tak kolokwialnie, wrośnie w naszą skórę, jak szybko zareagujemy na jego występowanie, taka będzie później możliwość jego usunięcia, diagnostyki, a później leczenia. Bardzo ważne dlatego jest ta ochrona przeciwsłoneczna, żebyśmy o tym pamiętali. Żebyśmy pamiętali też, że solaria też, ta, tam też mamy do czynienia z tym samym promieniowaniem i tak samo pod wpływem tego promieniowania może dojść do zmian genetycznych w obrębie komórek i też może rozwinąć się właśnie czerniak. Tych czerniaków mamy bardzo dużo, tych postaci czerniaka. Mamy czerniaka szerzącego się powierzchniowo. Mamy czerniaka z plamy soczewicowatej, czyli z tej, której, która na początku jest inną, inną zupełnie zmianą. Mamy czerniaki guzkowaty, no i czerniak podpaznokciowy, z którym rzadko się spotykamy, ale też no bardzo często go ignorujemy. Na przykład wydaje nam się, że to jest jakiś siniak pod paznokciem, czy coś, co, co sobie uderzyliśmy. Natomiast wszystko, co, co tutaj widzimy i co panie tutaj widzą, powinno nas zaniepokoić i powinno dać nam takie poczucie niepewności. No i to, co możemy zrobić, to przede wszystkim badać się. Samo badać się, jak i badać się u lekarza, bo tak naprawdę każda, każda taka niepokojąca rzecz powinna skłonić nas do tego, żeby albo samemu zacząć się diagnozować, badać, jak, jak i zgłosić się do lekarza. Wówczas mamy szereg możliwości, czyli takich diagnostycznych. Przede wszystkim mamy taki algorytm postępowania w wszystkich chorobach nowotworowych, nie tylko w czerniaku. Wywiad, który jest bardzo ważny, badanie fizykalne, Do diagnozowania nowotworów mamy diagnostykę obrazową, biochemiczną, mamy badania mikroskopowe, no i później już mamy metody terapeutyczne leczenia, no i później, jeżeli już to leczenie przebiegnie pomyślnie, albo przynajmniej ten nowotwór przejdzie w stan remisji, mamy później konieczność kontroli tego, tych zmian czy kontroli tego nowotworu. Bardzo ważny jest wywiad, o którym może czasem zapominamy, dlatego też to, jeżeli zgłosimy się już do lekarza, to też ważne, żeby wiedzieć, że ten lekarz powinien nas dobrze, można powiedzieć, wypytać. I to nie tylko o takie rzeczy <laughs> osobowe, czy imię, nazwisko, wiek, płeć, ale przede wszystkim o wywiad socjalny, czy wywiad chorobowy. Przede wszystkim w przypadku nowotworów ten wywiad chorobowy, ten genetyczny jest tak ważny, bo jak panie pewnie wiedzą, szereg nowotworów jest przekazywany niestety. To są mutacje, które w naszym organizmie są przekazywane z pokolenia na pokolenie. One nie, ca- nie każde pokolenie się ujawnią, ale jeżeli dojdzie do jakby takiego połączenia genów, to bardzo często te geny mogą się uaktywnić. Dlatego ten wywiad przede wszystkim rodzinny w przypadku chorób nowotworowych jest szczególnie ważny. No i też czasem warto może samemu temu lekarzowi, czy temu pierwszego kontaktu, czy lekarzowi, z którym się spotykamy, też zaznaczyć, czy powiedzieć, że mieliśmy w rodzinie kogoś chorego. Jest wiele akcji takich e, przeciwnowotworowych badań, e, czy to badań kolonoskopowych w przypadku raka jelita grubego, czy też właśnie badań mammograficznych, czy innych, które są skierowane dla osób, które są z tej grupy ryzyka, bardzo często darmowych. No i to, co jest bardzo ważne, zwłaszcza w przypadku zmian czerniaka, to jest to badanie przedmiotowe, czyli to, żeby ten lekarz dobrze obejrzał naszą skórę, ale później, żeby też ocenił też te zmiany barwnikowe, które nas niepokoją. To nawet my powinniśmy sami temu lekarzowi powiedzieć, pokazać takie zmiany, pokazać, czy coś nas niepokoi. A przede wszystkim też powinno się już uczulić na takie zmiany, które nas niepokoją w okolicach szyi, czyli mamy tutaj powiększone węzły chłonne, bo węzły chłonne powiększone to takie, można powiedzieć, drogi tego przerzutów nowotworowych. W momencie, oczywiście są stany zapalne węzłów chłonnych, ale jeżeli one powiększają się, jeżeli troszkę bolą, to już naprawdę powinno to szczególnie zaniepokoić. Takim narzędziem, które wykorzysta dermatolog, to będzie dermatoskop. To jest takie proste, można powiedzieć, narzędzie, to jest taki rodzaj lupy ze światłem skupionym, ale on pozwoli temu onkologowi czy temu dermatologowi obejrzeć tą zmianę, a przede wszystkim zobaczyć, że, czy ona jest niepokojąca, bo wiele takich zmian, które panie mogą widzieć na swoim ciele, one mogą symulować czerniaka. To mogą być zaskórnik olbrzymi, to mogą być zmiany barwnikowe, które są. One wcale nie będą zmianami nowotworowymi. Dopiero lekarz o odpowiedniej wiedzy, umiejętności, a później jeszcze, jeżeli już znajdzie taką zmianę, która będzie niepokojąca, to naprawdę badanie histopatologiczne jest dopiero badaniem rozstrzygającym. Dopiero on podejmie decyzję i będzie pewny, czy ta zmiana A czy ta zmiana jest nowotworowa? Tak naprawdę jest wiele takich właśnie zmian, które, które mogą symulować czerniaki, mogą symulować raki podstawnokomórkowe, kolczystokomórkowe. Natomiast tutaj kilka takich zdjęć dla zobaczenia, że pod tym dermatoskopem, czyli tym powiększeniem nawet dziesięciokrotnym lub tak jak lupa, albo nawet wideodermatoskop, można tutaj te zmiany bardzo dobrze zobaczyć. Dermatolog będzie zwracał uwagę nie tylko na kształt, ale też na pewne takie cechy, które mogą paniom czy, czy komuś w ogóle nie przyjść do głowy, że to ma decydujące, decydujące znaczenie w rozpoznawaniu. Bo tak, tak bardzo prosto można powiedzieć, jeżeli chcemy sami sobie tego czerniaka może troszkę się uczulić, czy jakby troszkę się nim zainteresować, to musimy wziąć pod uwagę takie cechy, które zostały dość prosto nazwane A, B, C, D. Czyli pierwsza taka rzecz to jest asymetria. Jeżeli ta zmiana jest nieregularna, nie jest symetryczna, może tu będzie bardziej widać. Mamy łagodną zmianę symetryczną. Natomiast jeżeli zmiana jest niesymetryczna, taka poszarpana, nieregularne brzegi, to to już powinno zaniepokoić, bo taka zmiana powinna być okrągła, symetryczna. Jeżeli zmiana ma właśnie nierówne te brzegi i jest bardzo często nie wiadomo, gdzie się zaczyna, gdzie się kończy, to mówimy właśnie o brzegach, mówimy o kolorze, czyli to jest właśnie ten C. Jeżeli zmiana na przykład jest jednego koloru, no to nie, jeszcze nie ma to takiego dużego znaczenia. Natomiast jeżeli ta zmiana, którą mam na ciele, ma wiele kolorów, czarny, przeplata się z białym, z czerwonym, to też jest to bardzo ważna cecha, która może świadczyć o zmianie nowotworowej. I to, co jest bardzo ważne, duże zmiany, zmia- albo zmiany, które uległy ewolucji, to mówi się to bardzo często o tym część E, czyli jeżeli zmiana przez jakiś czas była jednej wielkości i nagle opalaliśmy się, coś zrobiliśmy i ta zmiana nagle zaczęła gwałtownie rosnąć. Zwiększyła się jej wielkość o powyżej zero przecinek pięć centymetra, jeżeli sobie zmierzymy, bo to, to powinno bardzo kogoś zaniepokoić. To znaczy, że coś w tej zmianie się podziało. Doszło do jakiegoś czynnika, który mógł pobudzić rozwój zmiany i rozwój nowotworowy. Dlatego tak ważne jest, żeby pamiętać A jako asymetria. Jeżeli zmiana jest okrągła, kształtna, druga brzegi, poszarpane brzegi niepokoją. No, okrągłe brzegi, nie ma problemu. Duży rozmiar. To duży to wcale nie taki, że na pół nogi. zero przecinek pięć centymetra powyżej już, czyli centymetr, zero przecinek sześć centymetra już powinno nas niepokoić. I ewolucja. Coś się z tą zmianą dzieje. Coś nagle widzimy, że nas boli, rośnie, zaczerwieni się, staje się... Musimy to wtedy spróbować zdiagnozować i zgłosić się najlepiej do dermatologa. Oczywiście są takie możliwości jak aplikacje darmowe, które są stworzone przez na przykład Polskie Towarzystwo Chirurgii Onkologicznej, przez ekspertów z Akademii Czerniaka. Można sobie taką aplikację pobrać. I ona jest skierowana nie tylko jakby dla osób chorych, bo tak jakby tą grupą docelową tej aplikacji jest osoby zdrowe, które są w ogóle zainteresowane profilaktyką czerniaka, tych zmian, które mają, zwłaszcza jeżeli na ciele naszym jest dużo takich zmian, bo są ludzie, którzy mają typowe predyspozycje, że na ich ciele jest dużo takich pieprzyków, zmian. To tak jakby to przede wszystkim takie osoby powinny sobie na przykład z takiej aplikacji skorzystać, bo w tej aplikacji będziemy mogli sobie na bieżąco na przykład sprawdzać, rozpoznawać, a też przez to, że to jest aplikacja i darmowa, i aplikacja stworzona przez towarzystwo, które, które pomaga ludziom, Towarzystwo Chirurgii Onkologicznej, no to też będziemy mogli mieć dostęp do, do szybkiej diagnostyki. E, oczywiście ta aplikacja jest skierowana do pacjentów onkologicznych, którzy już tych czerniaków mieli, ale później te czerniaki na przykład chcą patrzeć, czy one nie rozwijają się. No i też do bliskich osób chorych, jeżeli te osoby chcą też tym osobom pomagać, to na stronie, na, no zwykle w Google Play można sobie taką aplikację ściągnąć. Naprawdę warto. Ona jest tak podzielona tematycznie: czerniak, profilaktyka, nie wiem, czy tu widać, diagnostyka, leczenie, pytania i referencje naukowe. To w tej aplikacji można sobie znaleźć. Tak jak wiemy, teraz w tym dobie komputerów i aplikacji to każdy tworzy <laughs> jakąś aplikację i jakby wszyscy chcą coś stworzyć, także też to towarzystwo sobie taką aplikację stworzyło. Myślę, że dla takiej samo, samokontroli warto się tym zainteresować. Oczywiście poza takim badaniem, jak mówiliśmy, następnym takim punktem czy następnym takim możliwością są badania oczywiście markerów nowotworowych. Te markery to są takie substancje wielocząsteczkowe, które na przykład wydziela nowotwór do naszej krwi, do naszego organizmu, albo prawidłowe komórki, które z tą komórką nowotworową się stykają, lub też powierzchniowe jakieś związane z powierzchniowymi rzeczami, na ko-, można powiedzieć takimi strukturami na powierzchni komórek. To te wszystkie takie markery dostają się, można powiedzieć, do naszej krwi i te markery można oczywiście badać. One nie są w stu procentach świadczą o tym, że mamy nowotwór. Nawet jak tutaj sobie spojrzymy, mamy takie typowe markery P S A w raku prostaty, C A piętnaście trzy w raku piersi, A F P w raku wątroby, C A sto dwadzieścia pięć w raku jajnika, czy B H C G w, w zaśnian groniastym. To tak naprawdę te, te markery, one pomagają, ale nie są w stu procentach świadczą o tym, że jest nowotwór, bo w pewnych stanach patologicznych innych te markery też się podwyższają. Ale to jest taki najprostsza, poza tym nawet jak już nie chcemy udać się do, do lekarza, do dermatologa, do onkologa, to najłatwiej jest zbadać krew, prawda? Iść sobie do, do zwykłego laboratorium, pobrać krew i wtedy sobie te, te markery zbadać, jeżeli na przykład rodzinnie któryś z tych nowotworów u nas występował i to też będzie taki wskaźnik, który nas zaniepokoi, który może świadczy o tym, że dalsza nasza, dalsza ta diagnostyka po, po, będzie prowadzona w tym kierunku, możemy wtedy trafić do, do specjalisty. Natomiast to, co w czerniaku przede wszystkim jest bardzo ważne, to są później badania mikroskopowe, można powiedzieć, takie histopatologiczne lub cytologie. Te badania mikroskopowe nowotworów dzieli się na cytologię, czyli pobiera się tak jakby cytologia, czy to są badanie komórek. I tu mamy biopsję aspiracyjną cienkoigłową, oczywiście nie w czerniaku, albo pobranie komórek z wymazów, na pewno wiedzą Państwo, Panie, bardzo często robimy cytologię ginekologicznie, bo tam po prostu robi się wymaz z komórek i te komórki bada się pod mikroskopem, specjaliści badają, czy te komórki są zmienione. Mamy też już bardziej inwazyjne badania mikroskopowe, to są badania histopatologiczne. Pobiera się wtedy wycinki tkanek, czyli nie bierze się tych komórek z wymazów, czy to na przykład jak z pochwy, natomiast po-, pobiera się fragment tkanki i taką biopsję można też podzielić na biopsję cienkoigłową, jak na przykład biopsję wątroby, czyli po prostu cienką igłą dostaje się do wątroby i pobiera się wtedy fragment. Natomiast na pewno nie w przypadku czerniaka, ponieważ uważa się, że jeżeli nie doszłoby do wycięcia całego czerniaka, tylko pobrano by jego fragment, to mogłoby zaindukować jego rozwój. Dlatego w czerniaku wycina się całą zmianę z marginesem jeszcze zdrowej tkanki. I tak naprawdę to jest metoda też leczenia. I o ile jak panie trafią do dermatologa i dermatolog powie, że ta zmiana jest niepokojąca, to on nigdy na sto procent nie może powiedzieć, że to jest zmiana nowotworowa, czy to jest czerniak, czy nie. Żaden dermatolog nie ma takiej wiedzy, żeby na sto procent powiedzieć. On może powiedzieć, ta zmiana jest łagodna, ale czy to jest czerniakiem, dopiero rozstrzygnie histopatologia. Dlatego też y, wycina się całą zmianę niepokojącą z marginesem zdrowej tkanki i bada się tą, y, tą, y, z, tą tkankę, patrząc, czy jest to, są, czy występują tam komórki zmienione nowotworowo i czy też w tym marginesie tej tkanki nie ma komórek nowotworowych. I powiem szczerze, że u nas do poradni bardzo często trafiają pacjenci, którzy mają ponowne wycięcie, bo na przykład dochodzi do niepełnego wycięcia tego czerniaka, nie jest pobrany odpowiedni margines i zmiana jakby w tym miejscu wznawia się. Dlatego tak ważne jest, że jeżeli już ta zmiana jest, to jak najszybciej udać się do chirurga, onkologa, który później wytnie tą zmianę z dobrym marginesem, bo to, co później się pojawi, to, no to będzie to. Jeżeli Taką zmianę wytniemy, to oczywiście później można określić jej stopień. Jak mamy pierwszy stopień, to jak Pani widzą, one są w naskórku. Wytniemy, on nigdzie nie, głęboko nie wrósł, nic nie zrobił złego w naszym organizmie, będziemy go tylko kontrolować. Im będzie bardziej postępował, tak jak mamy w zmianie czwartej czy piątej, to on, jakby można powiedzieć kolokwialnie, przerośnie skórę. On dostanie się do naczyń i w momencie, kiedy czerniak dostanie się do naczyń, to on już nie jest tylko nowotworem skóry. On zacznie przerzutować w naszym organizmie. To nieprawda, że czerniak jest tylko na skórze. Czerniak pojawi się w wątrobie, czerniak pojawi się wszędzie. I ważne jest, żeby tego czerniaka zatrzymać wtedy, kiedy on jest w skórze. To tylko będzie nam dawało bliznę. I w zależności jak głęboko będzie czerniak do zmiany trzeciej, tak głęboka będzie blizna. Ale w momencie, gdy już będzie w zmianie piątej, to już to leczenie, jak tu panie widzą, ono będzie ograniczenie, bo tak naprawdę czerniaka leczy się tylko w zasadzie poprzez wycięcie całej zmiany, a później to już będzie leczenie przerzutów tego czerniaka. To już nie będzie tylko nowotwór skóry, ale będzie to już nowotwór, który przerzutuje do każdej naszego organizmu i to już będzie czerniak rozwijający się w wątrobie, rozwijający się w jelitach i wtedy już to leczenie już nie będzie takie skuteczne i bardzo często no, będzie, będzie może powodować nawet śmierć. Tyle, co miałam Paniom do powiedzenia. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Mam nadzieję, że na wszystkie odpowiem. No i zachęcam do tego, żeby nie, nie, nie ignorować takich zmian, zwłaszcza jeżeli lubimy się opalać. Ja nie jestem zupełnym przeciwnikiem opalania, to nie o to chodzi, tylko żebyśmy wiedzieli, że ta nasza, że sami zniszczyliśmy trochę swoją planetę, zniszczyliśmy tą powierzchnię ozonową i to, co pewnie naszym rodzicom wiele lat temu umykało i mogliśmy robić, to teraz niestety te, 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 to, co było fajne i fajna opalenizna, no to to niestety powoduje teraz szereg, szereg zmian, które niestety mogą być dla naszego organizmu szkodliwe. Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? <laughs> Tak pytam moich studentów, nie wiem czy...
Ja się chciałam zapytać pani, bo moja córka miała y, pod skórą takiej wielkości wino.